Tak. Witamy serdecznie na kolejnej konferencji prasowej Stali Gorzów. Tym razem przed pojedynkiem finałowym Enea Ekstraligi Stal Gorzów kontra Unia Leszno. Na początek prosimy o zabranie głosu trenera Stali Gorzów Piotra Palucha.
Witam serdecznie na ostatniej konferencji ligowej. Myślę, że będzie bardzo miła po niedzieli. Do tego spotkania przygotowujemy się solidnie. Po meczu w Lesznie zawodnicy odpoczywają, oprócz Bartka Zmarzlika, który wczoraj zdobył mistrzostwo Szwecji, był najlepszym zawodnikiem drużyny, także o niego jestem spokojny, jest w gazie, jest w formie. Właśnie wraca do Gorzowa. Pozostali zawodnicy odpoczywają i od jutra rozpoczynamy treningi przygotowania do tego arcyważnego meczu, który może nas wynieść na szczyt drużynowego mistrza Polski. Aczkolwiek jestem pełen pokory, ponieważ jadąc u siebie jesteśmy faworytem, to prawda, ale drużyna leszczyńska jest nieobliczalna. Tam są takie młode wilki, które mogą wypalić, a nie muszą, ale no, patrząc na zawodników, jak się zachowują na naszym torze, jak jeżdżą, jestem w miarę spokojny, chociaż przed meczem z Falubazem byłem jeszcze spokojniejszy. Tutaj już troszeczkę jest większa adrenalina, większy stres, bo całe bądź trzy czwarte miasta patrzy na, na drużynę Stali Gorzów i myślę, że ten ciężar udźwigniemy.
Podczas spotkania obecny będzie Niels Kristian Iversen. Czy już wiadomo, czy Duńczyk znajdzie się w parku maszyn, będzie służył swoją radą, czy, czy raczej na trybunach?
Yy, raczej nie będzie go w parku maszyn, ale jest w składzie. Yy, przyjedzie, przyjedzie do nas yy, w niedzielę, należy mu się to, ponieważ no, dzięki niemu możemy zastosować Z Z i, i będzie z nami duchem, praktycznie będzie tworzył taki team spirit, mam nadzieję, że taki jak był w meczu z Falubazem Zielona Góra. I druga sprawa, będzie w parkingu jego mechanik, który dobrze mu doradza w lidze, doradzał, a teraz doradza dobrze Linusowi Sundströmowi.
Dzień wcześniej są zawody w Pardubicach, od których też zależy, czy ten mecz się odbędzie, jeżeli by były przełożone. Także pewnie śledzisz prognozy pogody na najbliższe dni odnośnie Gorzowa. Jak oceniasz te szanse, że wszystko będzie ok, że tor uda się przygotować tak, jak chce Stal Gorzów?
Na tą chwilę tor nasz wygląda nieciekawie, ponieważ jest wilgoć, nie schnie pierwszy łuk, ale zostało parę dni i Toromi zrobi wszystko, aby był y, tor przejezdny przede wszystkim. W Pardubicach jest pogoda przyzwoita, nie są przewidziane opady, także na dzień dzisiejszy y, ten mecz nie jest zagrożony.
W drużynie leszczyńskiej nastąpiła jedna zmiana w awizowanym składzie. Damiana Balińskiego zastąpił Mikkel Michelsen. Jak oceniasz tą, tą zmianę? Czy będzie mocniejszy ten zawodnik?
Damian Baliński nie sprawdził się w pierwszym meczu finałowym i myślę, że podjęli rozsądną decyzję. To jest wybór sztabu szkoleniowego Leszna. Młody Mikkelsen pokazał się w niektórych meczach z dobrej strony. Jest to zawodnik ambitny, który jak jest dobrze przełożony, też potrafi jechać, ale nie jest jakimś takim bardzo groźnym punktem, także myślę, że Adrian powinien pokazać mu, jak się jeździ w Gorzowie.
E, trener Skórnicki przed tym pojedynkiem desygnował trochę inne zestawienie w sensie prowadzących parę. E, prowadzącym parę nie jest chociażby Nicki Pedersen i Kenneth Bjerre. Jak oceniasz te ustawienie? Czy powinien
Myślę, myślę, że chciał pomóc Mikkelsenowi, ponieważ u nas trzecie, czwarte pole, przynajmniej w początkowej fazie zawodów, nie jest zbyt korzystne. I chcę, aby chłopak wyszedł dobrze ze startu, a Niki to jest stary wyjadacz, który sobie powinien poradzić sobie na trasie. Aczkolwiek niekoniecznie tak musi wyjść. W teorii tak można rozumować, a praktyka jest całkiem inna.
Czy można powiedzieć, że Adam po prostu zagrał wa-bank, tak? Albo będzie super dobrze, albo będzie bardzo źle.
No nie ma nic. Zgadza się, nie ma nic do stracenia. Mają, mają przewagę dwupunktową, są na razie bliżej tego tytułu. No i będą musieli robić takie, zrobili takie roszady, aby, aby przyniosło to efekt, a jak nie, no to nikt im pewnie głowy nie urwie.
jakiś... Adrian, jakbyś mógł w kilku zdaniach podsumować, jak wyglądają twoje przygotowania do tego meczu.
E, e, Do tego meczu przygotowuję się tak jak do każdego innego. E, Chcę podejść e, tak jak do wszystkich innych meczy na luzie. E, Moje silniki pojechały do, e, do serwisu, żeby były świeże na ten finał i żeby były e, dobrze przygotowane. E, Od jutra e, zaczynamy e, e, treningi od e, piątku do soboty i tam będę chciał je sprawdzić i je dopasować do toru. A jak będzie, to zobaczymy. Ja będę starał się walczyć do samego końca o jak najlepszy wynik i mam nadzieję, że to się uda.
Tak jak powiedziałeś, podchodzisz do tego meczu jak do każdego innego, ale czy odczuwasz jakąś większą presję z tego tytułu, że to jest finał Ekstraligi?
E, Staram się e, n- e, nie myśleć o tym, bo wiem, że e, będzie cały stadion e, e, k- e, e, kibiców i e, nie chcę się stresować e, tym, tylko po prostu jechać swoje i walczyć do samego końca.
W drużynie leszczyńskiej jest równie mocna para juniorów. Myślę, że to są dwie drużyny, które mają najmocniejszych juniorów w swoich teamach. Jak oceniasz szanse swoje w tej rywalizacji z Piotrem Pawlickim, Tobiaszem Musielakiem na swoim torze? Czy ten pierwszy bieg myślisz, że zostanie przez Was wygrany pięć jeden?
E, Mam taką nadzieję. E, Jestem e, e, u siebie w domu i będę walczył, żeby te pięć jeden było dla nas i mam nadzieję, że tak będzie.
Jakieś pytania z Państwa strony?
Nie obawiasz się, że właśnie remont czy, czy odświeżenie tych silników nie wpłynie negatywnie na ich charakterystykę?
Już, e, już chyba gorzej być nie będzie, jak było w Lesznie, bo w Lesznie już te silniki nie miały sił. I jestem e, e, z nadzieją, że te silniki będą jechały tak jak w poprzednich meczach i chciałbym, żeby tak było.
Czyli można powiedzieć, że one już były słabsze, one już musiały iść do, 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 do remontu, tak?
Dokładnie tak, bo w, po playoffach jeździłem praktycznie codziennie, miałem sześć dni jazdy i te silniki po prostu już miały najechane dużo biegów, co spowodowało, że jeden silnik stracił kompresję, a drugi no nie jechał tak, jakbym chciał.
Jeszcze ja chciałbym skorzystać z okazji i zaprosić kibiców, aby nie przyszli na nasz stadion, ponieważ biletów już nie ma, zawsze zapraszałem, ale aby kupili ten okolicznościowy szalik na finał drużynowych Mistrzostw Polski.